Hej, hej, hej! Lubicie kobietki kosmetyki, prawda? Pokażę Wam wszystkim mój ostatni zakup. Puder prasowany, cień do powiek, pomadka firmy Maybelline i błyszczyk do ust Marksa i Spencera. I jeszcze jedna pomadeczka, pędzelki i gąbeczki do makijażu. Taki nie za duży balsam do ciała. Uwielbiam takie kolorowe opakowania, uwielbiam. I takie cienie do powiek z brokatem. Już ich raz użyłam, dlatego widać już tutaj gąbeczka jest zamazana cieniem. I oto mój cały zakup.